O!
O kurwa.
Chwila! Dzień dobry! Z tej strony Wiesław Cebula.
No po tych torach on jest niski strasznie.
Witam was na moim Instastory. O, właśnie rozwalamy wejście do kopalni.
Jedź. Git. Nie, bo
Zostawcie łapkę w górę, jak chcecie zobaczyć później ten amerykański samochód na warsztacie. I zostawcie serduszko, jak wam się podobała relacja. Pozdrawiam was, Wiesław.
Panie Wiesławie, idziemy.
Wiesław to influencer, normalnie. Ale ej, w sumie mamy kartkę, to po chuj mamy tam wchodzić jeszcze raz.
Cześć, tu Wiesław. Witam was na kolejnym Instastory.
Bo tam tak dziwne światło przepływa.
Znaleźliśmy trupa w jaskini.
Jezus.
Kurwa.
Słyszycie? W tej jaskini straszy. Zobaczcie te dziwnie zachowujące się szczury z tyłu. Coś nas goniło. Musieliśmy użyć środków przymusu bezpośredniego. No i nie wiemy, co nas jeszcze czeka. Wiemy, że ta noc będzie bardzo długa. Mam nadzieję, że wszyscy wyjdziemy z tego cali. Jeśli chcecie kolejne reakcje, zostawcie łapkę w górę. Tak, żeby było tak chociaż ze 100 tych łapek. Trzymajcie się. Wasz tutaj konferencjer Wiesław. Do zobaczenia.
Ej, dobra, róbcie zdjęcie,
Cześć, z tej strony Wiesław.
Odsuńcie się, odsuńcie się.
spierdalamy stąd.
Witam was na kolejnym Instastory.
Panie Wiesławie, może pan troszeczkę do przodu?
Już zaraz się podsunę. Znaleźliśmy kolejne zwłoki. No, robi się coraz groźniej.
Halo.
Musimy uważać.
Jesteście?
Mam nadzieję, że już więcej nie będzie ciał na naszej drodze. Pozdrawiam was, Wiesław.
I masz odbicie na kopalnię w którym momencie, kojarzysz?
Cześć, z tej strony Wiesław. Witam was na kolejnym Instastory.
Dobra.
Właśnie postrzeliliśmy widmo.
Myśmy zamknęli wejście.
Kadet go zabił. Ten za mną blondyn.
Są tam w środku ciała.
Jest źle, naprawdę jest źle, egzorcyzmy i te sprawy.
Jest źle. Tak, no nie wiemy, co się dzieje. Mamy trupy, zobaczcie. Dźwięki dziwne, jakaś kobieta śpiewa.
Dobra, dzięki.
No, dzieje się, dzieje się. Dzięki za 100 łapek w górę pod ostatnim Instastory. Jak zostawicie 500 łapek w górę, to nagram wam Instastory z prosektorium. Trzymajcie się, was Wiesław.
Wiesiek, chodź.